Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku poradniki do gry Minecraft. Więc tak, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, to jest mój pierwszy odcinek, więc nie oceniajcie źle za jakość albo inne. I tak, w tym odcinku pokażę, jak zrobić taką oto książkę. Musimy zbudować biblioteczkę, stół do zaklęć, czyli i jakoś tam inaczej, po angielsku nie pamiętam. Więc tak, musimy mieć expa trochę. I tak, bierzemy jedną książkę, wsadzamy tu i na przykład bierzemy 30 level. Jak widać, mamy wydajność 4, tak? Jak zrobić, żebym mógł mieć tą wydajność na przykład w kilofie? Więc tak, wchodzimy w kowadło, wsadzamy miecz, bierzemy odrzut na przykład. Tutaj mamy koszt ulepszenia 3. Odrzut jest? Jest. A teraz na przykład weźmiemy odporność na ogień. Odporność na ogień jest? Jest. A nie wiem, czy to też na strzały działa to, ale nie, akurat wydajność na strzały nie działa, ale inne tak. Więc tak. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Wiem, że to było szybkie, ale bardzo Was przepraszam.